Jego mały świat. Tak, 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 to pan Tik Tak i jego. Głośno teraz.
Tak, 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 to pan Tik Tak, jego mały świat. Tik, tak, tik, tak.
Wiesz, po co poszłam do mamy? Bo mi wypadł kawałek zęba.
Łe, łe.
Brawo dla Gabrysi!
Brawo!
Baby.
Nie ma w sprawie ognia.
A zaraz zrobię ogień.
No to ja.
Trzeba wrzucić po prostu więcej rzeczy.
Ej! Masz w domu jakieś kartki?
No.
No to daję, no.
Jest pokartki.
Nie, ty weź teraz swoją. Dwie weź.
Nie, pomylenia mi nie pozwala.
Matko, a ja też nie mogę. Trawa. Mieszamy zupkę. Proszę panią, mieszamy zupę. Ten kij już nie jest potrzebny.
Bierzemy jeszcze. Ja dodaję składniki.
Co teraz zaśpiewamy, Gabrysia?
No naszej...
Kurkę patyka?
Wszystko można dawać.
Patyk. O.
Ja.
Zuzia. Lalka nieduża.
Lalka nieduża.
Buźka na nosa. O, nos jak patyk. Oczy jak człowiek mały.
A ja śpiewaj po polsku. A w główce ma
A więc to.
Ja tu łowię ryby.
Wszystkich moich, choć nie
Ma sukni złotej, zabiorę ją na bal.
Zuzia, lalka nieduża.
Cała ze szmatek.
Kwiatek. Widzisz, ja się nie zaprosiła.